Witajcie, kochani, ponownie w Simsach. A wiecie co? Taki zrobiłem jeden zasadniczy błąd. Mogłem to wcześniej ogarnąć, ale nie, bo chciałem na świeżo. A słuchajcie. What the fuck? Co ty robisz? Wróć do tego domu. Co ty biegasz? Nie. A pracę. Dobra, jesteś w pracy. Zrobimy pewien myczek. Ogarnąłem sobie ostatnio, że jest więcej ścieżek kariery. I ogarnąłem, że jest ścieżka e-sportowca czy coś takiego, albo tam gracza komputerowego, nie wiem. I właśnie sobie tą pracę, że tak powiem, weźmiemy. Tylko nie wiem, a co tu mogę z tym? A, tak mogę z tym robić. Nie wiem, jak zrzucić tą pracę obecną. Mogę jakoś zadzwonić do szefa i kariera, o, znajdź pracę. I zobaczcie, zobacz, guru techniki, ścieżki kariery, e-sportsman. <laughs> Czyli to o mnie, o mnie. I też sobie zobaczcie, to jest jaka stawka, 31 dolarów za godzinę, a my teraz pracujemy za 9, kurwa, czy tam za ile, za 11, proszę was. Oczywiście, że biorę tą ścieżkę kariery. Kubson rzucił pracę na rzecz nowej, zajebistej, jeszcze lepszej. I zobaczcie, tutaj graj w gry wideo przez ileś tam godzin. To przecież idealne. Można... W Simsach można podjąć karierę youtubera, tak więc go ahead, każdy z was może być światowej sławy e-sportsmanem. E-sportsmanem, e-sportowcem? I don't even know. Dobra, to zagraj sobie w grę, zagraj w grę Niesamowity sport, tak? Tak. Niesamowity sport i zobaczmy, co to jest. Ustawiłem sobie kamerę, wiecie, sterowanie kamerą takie jak było w Simsach 3. Dobra, skorzystaj z klopa, bo widzę, że kurde, to granie tak też trochę opornie idzie. God damn it. God damn it. Ale widzę, że jeszcze mu się tak aż bardzo nie chce szczać. O której idziesz do pracy? Idziesz dzisiaj? Nie, dzisiaj jest niedziela. Dobra, czyli mamy chill day. Nie swój, no bąbel, bo się zaraz, kurde, zestrasz pod sobą. Idziesz do tego kibla. No. I odpocznij sobie, prześpij się, a my sobie coś opowiemy. Co sobie opowiemy, Kubson? Co sobie opowiemy? Zobaczcie. Pad. Destiny. Widać? Widać Destiny. Ale taka informacja. Nie będzie z tego serii. Będą z tego najwyżej randomowe materiały. Ewentualnie Live'y. Chociaż nie, live'y raczej z tego nie będą. Jak coś sobie ogarnę z tej... O, Zoe Patel chce przyjść do ciebie, a dawaj. Jeżeli coś fajnego uda mi się ogarnąć, to dopiero wtedy sobie coś też z tym zrobimy. Ściany proszę mi usunąć. Ej, weź no, bo to jest ta ładna, tak? To jest ta ładna. O nie, to jest chyba ten chomik trochę. A, no dobra. Flirtuj tak od razu. Hej. Ej! A widzę, że ona jest zainteresowana. Czekajcie, czekajcie. Więcej opcji. Romantyczne. Zapytajcie w związku. Zoe jest singlem. Widzę, że nie przeszkadza ci ten śmierdzący talerz przed nosem.
Soy Cebu.
<laughs> Okej.
Defunatwe?
Definitely.
Kabuni.
Kpuni. Uwielbiam po prostu ten ich język. Poczekajcie. Gaczka na podryw.
Biba. Oh. <laughs>
Nie jest zainteresowana, ale dobra.
Wadida Gonshu?
To w takim razie pierdol się i idę sobie robić jedzenie.
Aflin.
Oj nie, nie tak chciałem.
You should.
Przyszła do mnie się pobawić tabletem, wiedziałem. A później to sprzątnij. Nowy poziom gotowania! Fuck yeah, może byśmy sobie zrobili jakąś jadalnię. I sprawdziłem, bo sobie grałem też poza nagraniami. Działa kod na kasę. Jest taki sam jak był to w trójce. Ty znowu widzę... A co ty grasz? Grasz! Widzę, że ćwiczysz cały czas swoje umiejętności techniczne, ziombel. Zobaczycie, będę taki bogaty kiedyś tutaj, że uda mi się po prostu zrobić taką chatę, że... <clears throat> Dobra, nowy poziom osiągnął granie gry wideo. Co to jest? Pomyśl pod prysznicem. A, weź szybki prysznic, bąbel. Co ty się będziesz tutaj rozdrabniał tak? Światła nie ma pod prysznicem? Tylko tutaj takie małe gówno oświetlone? Ojej, trzeba będzie...
Xanahoy.
Trzeba będzie... Ty kurde ziombel, zobaczcie, co my teraz możemy zrobić. Ja bym tak prawdę mówiąc pooglądał kanał kulinarny, bo kanał kulinarny nam się bardzo przyda, gdyż lubię gotować.
Yatzel. Yakinar.
Aha.
Russia.
To po chuju.
Bajelja. Uh-huh.
Może sobie zaprosimy kogoś, co? Przenieść rodzinę, wynajmij usługi, zwolnij gosposie, porzuć, znajdź pracę, podróżuj z... Rozmawiaj, a wyślij SMS, wyślemy do Zoe. Jak tam Zoe Patel? A mogę na przykład tutaj troluj, schowaj do wyposażenia, rozmawiaj, przeglądaj, czytaj e-booka. Oglądaj transmisję na żywo. Zobaczcie, live ogląda z gry. A jak? Live'ujesz, ziom, live'ujesz. Kurde, ja bym chciał iść do tej pracy, bym obczaił sobie, co tam kurde się dzieje w tej pracy. Która jest w ogóle godzina? A tu jest godzina na środku. Znowu wam zapomniałem włączyć kursora. Sorry, naprawdę, wyleciało mi z głowy, bo chciałem to nagrać, że tak powiem, na biega, bo niedługo wychodzę i chciałem to zrobić jeszcze przed wyjściem. <laughs> Ale obiecuję, nawet jak w tej chwili skończę to Skończę nagrywać Simsy, to wam po prostu to kliknę tam, kurde, pokaż kursor. Jak skończysz, ziomuś, to weź, no to kurde sprzątnij, bo znowu ci się gówno tutaj robi. To, kurde, no też ziomuś napił się dwa łyki i zostawił. Co za bąbel. Super, osiągnęliśmy czwarty poziom grania w gry wideo. Nie gra już ten niesamowity turniej. Schowaj to, co masz schować. Sorry. I... O, już jest, kurde, o której idziemy do pracy? Za 2 dni. Jezu, jeszcze mam jeden dzień wolny. No to przecież aż nudno jest, jak ma się jeden dzień. I Kubson, zaproś sobie dupeczkę. No właśnie taki mam plan. Co to wolę? Śmieci żeś tutaj zostawił? Ja pierdolstein. No tak, przecież moje akcje są priorytetowe i zostawia to, co on robi i idzie robić to, co ja mu każę. Dobra, ale ugotuj sobie tak, żeby było tort hamburgerowy sobie zrób. Do twojej O, zapłać rachunki też, bąbel. Albo to nie, to zrób pierw zapłać rachunki, a później gotuj i jednak nie zrobisz sobie torta, tylko zrobisz sobie to. Śmieci poszedł wyrzucić, rachunki zapłacić, tutaj to. Zrobisz sobie szybko, a później idź do klopa. Idź do klopa, później przyjdzie gosposia i... Hello there, Małgorzata. Małgorzata, ładny strój, chyba nie przyszłaś dzisiaj do pracy. If you know what I mean. O nie, jednak przyszła do pracy. God damn it. Nie, nie gadaj, że to już jest wszystko. Czekaj, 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 czekaj. Przyjazne powitanie. Przestań już to żreć. Idź zrób kupę i idź się z nią przywitać szybko, bo zaraz pójdzie. No tak, ręce trzeba jeszcze umyć.
Bimby.
Hello there.
Dibawis, Varpasa Mesplema.
Daj napiwek, nie pierdol.
Benar, Yel Scar. Rasha par Baleum. Zarde ya Libshigo.
Czekajcie.
Nilza.
Tak, przyjazne.
Hispolip Lamena. Just Smintina?
Poznaj.
Kablachub.
Huh?
Poznaj
Doinu?
Aga.
Małgosię. No co kurde romantyczne, zapytaj, czy jest w związku.
Defunitwe?
Oh,
Golargastums. Ah, Binkapa.
Małgorzata jest singlem, to przez to, że jesteś materialistką pewnie.
Thinica Patharja.
Bitch. Dobra, trzeba wydaje mi się, że trochę na początku poplotkować.
Niblets a breeze.
O, łóżko już ci w głowie.
Garpava
<laughs>
Sminchida. Kalu Pizoi Bove.
Dalej, co tutaj?
Goem de Bernoi.
Rozmawia o zainteresowaniach.
Smintina?
Czy ją interesuje rozmowa o zainteresowaniach?
Mesh. Spo. Sminchida. Brush. Tidu.
Nie, dobra, więcej opcji, kochani, więcej opcji.
Lari Griha.
<gasps> Nie, zróbmy tak.
Galpa Limna Glenk.
Więcej, fuck, fuck, więcej opcji, zabawne.
Karenzi. Ma. Liamba.
Nabakuze?
O.
From?
When
Żartuj.
Mishi Oba.
No widzę, że ona misi mnie będzie lubiła chyba.
Tevene. Ashquin Bikoya.
O, romantyczne.
<laughs> Steve. Murbanagush.
Pochwal wygląd.
Him Gradubste Farosh.
Uuu, czy ja do...
Rishim. <laughs> Oh.
No kurde.
<laughs>
Ej ludzie, mówię wam, że to będzie to.
Oh. Baringo.
To jest chyba moja miłość.
Shubi Rao.
Co tutaj? Rozmawia o gotowaniu. Lubisz rozmawiać o gotowaniu?
Unkim. Galoshler. Chiba Schwoz.
Jasne, że lubisz, kurde, higiena.
Teeps Parfaseho.
Od tego rozmawiania aż się grzałem i za chwilę będę musiał się iść wykąpać, tak więc gadka na podryw.
Nesh. Up no Mafrispa. Ah, the cop. Ah.
Yamuo. Yathruya.
Weź prysznic. Albo nie, czekajcie. Pomyśl. Pod prysznicem. Zostaw już topsukę. Ja chcę iść do pracy, ludzie, naprawdę. Ja chcę obczaić, co on tam będzie robił w pracy, bo mi się wydaje, że... Ocena, o co tutaj chodzi? Aha, aha. Zadanie codzienne, korzystanie z komputera. No to spoko, to robię zawsze. Dobra, poszedł w kimono. Poczekamy sobie chwilę. Aha, zobaczcie. Czyli to jest to. Czyli to jest to. Idealnie jak ja. Ledwo co wstanie z łóżka, komputer. Nawet nie pójdziesz się dobrze wylać. Nawet... <laughs> A już do komputera, tak? Może za chwilę do ciebie będzie dzwonić jakaś dupeczka, to może co z nią tam przyświrujesz. Otwórz i zjedz sobie, weź porcję. Nie ma ziomuś komputera, no co ty. Ale dobra, uwaga, teraz zróbmy sieć. Oglądaj wesołe filmy na YouTube. Co ty robisz? A to oglądaj sport. Nie oglądaj sportu, co ty, komputer ważniejszy, bąbel. Co to jest? Czemu jesteś smutny?
Yelk.
Joke. Co? Ej, ej. No. Myślałem, że to jakieś porno.
Flix. Yaberno Darza. Gajoy?
4 gwiazdki.
System.
Uuu. Właśnie, jeżeli wam się spodoba, zostawcie like. Ogląda w kółko i to samo, czy co? Co to jest? Co? Opowiedz dowcip. A mogę opowiedzieć, kurwa, sobie? Mogę na przykład napisz... Nie. Nic nie będziemy takiego pisać. Pisz dowcipy. To się też liczy? Żartowniś, kurde, się znalazł, nie? Będzie dowcipy pisał. <laughs> A co to jest? Zadzwoń na linię pocieszycieli. Naprawdę?
Penosa?
<laughs> To czekajcie, to chyba będą usługi, no nie? Jest! Zadzwoń na <laughs> linię pocieszycieli. <laughs> O, nice. I se z nimi rozmawia. Super. Co tutaj jest? Rób głupie miny przed lustrem. No dobra, chodźmy. Rób głupie miny.
John.
Czy to się opłaca robić? I o co w ogóle chodzi z tym? Co to jest? To znaczy to, o, to. To rozbawienie i 25 czego? Mogę sobie coś kupić później na przykład? Co to jest? Nie, jakiś bullshit. Co to jest? Kupel? Nie wiem. Bardzo nieswój. Te jak chodzi, kurde, jak go łamie. <laughs> Co tutaj masz? Ej, idzie spać, kurde, dalej. Do komputera. No oczywiście. Nie, idziesz spać dalej. Bo idziesz niedługo do pracy, będziesz bardzo zmęczony w tej pracy, idziesz od 10 do 18. Za godzinę Kubson zaczyna pracę. <laughs> Jesteś strasznie głodny. Dasz radę coś zjeść? Na szybko chociaż, tak? A nie, ty miałeś przecież porcję jeszcze. No dobra, to zaraz idziesz do pracy, bąbel.
Noi. Noi. Brad Bob
Uwaga! Kubson idzie do pracy. Na luzaka, kurde, no elegancko. Jak ładnie wyglądasz teraz. Tylko szkoda, że jesteś materialistką jednak. I szkoda, że masz te oczy takie podkrążone. Fajne! Fajne, dobra. A mogę na przykład kliknąć na siebie prawym, gdzie ja jestem? Nie mogę. Wróciliśmy z pracy i uwaga, zobaczcie, ile dzisiaj żeśmy przynieśli. A jak pracuję tam, to przynieśliśmy 90 chyba 3?
Jinnah.
Czy coś takiego? Co to jest? Kup samochód? Wybierz się do biblioteki. No pogięło cię? Przecież ja książek, kurde, nie czytam. Dobra, gotuj, ugotuj sobie tosta z serem. Albo nie, dobra. Weźmiemy coś lepszego, jajecznicę na przykład. To mi się wydaje, że jest bardziej takie wymagające. Coś mi się wydaje, że nasza następna wizyta w pracy, sorry, to będzie awans. Jak chuj. Jak chuj, na bank. Ja wam to mówię. Nie oglądaj takiego gówna, tylko oglądaj kanał kulinarny. Ucz się przy okazji. A nie takie kurde pierdzielenie. Marnujesz sobie tylko czas, bombę. <laughs> Powiedział to Kubson.
Boyev. Tannen Elfris 7A. Yabano.
Z kim on rozmawia? Z telewizorem? No bez jaj, ziomuś, żeś chyba ten talerz wylizał, bo się tak błyszczy dziwnie. Szczęśliwy, pogadaj z kimś. Rozmawiaj z... Małgorzata.
Come out. Be based. Ulak.
Małgorzata mnie lubi, oh yeah. No i o co z tym chodzi, no? Zaprzyjaźnić się z kimś. Spoko, co to jest? Graj w grę. No, jajce graj. Wróg publiczny, what the hell. Co to jest? W środku ekran parceli, to nie, to nie chcemy. Śmierdzisz, gościu. Weź gorący prysznic, przyda ci się.
Doodle doodle.
A mogę go ulepszyć tak, jak to było w Simsach. Nie wiem, co to jest, bo mi zasłania tablica powiadomień, menu opcji, bo mi zasłania taki interfejs od Actiona, programem, którym nagrywam.
Wesabu. Sikafu.
Flirtować z kimś. Patrzcie, jaki model, kurde, jaki Alvaro. To jest prawie jak prawdziwe życie. Okej, kochani, wydaje mi się, że tutaj się możemy pożegnać. Dzisiaj troszkę krócej, niestety, ale czas mnie goni. Ja muszę jeszcze zrobić sporo, sporo rzeczy dzisiaj. Być może ogarnę na wieczór OBS-a, bo już mam wszystko zrobione. Mam programy partnerskie na Hitboxie i takie tam, więc może sobie tam dzisiaj zrobimy streama. Jeżeli jesteście zainteresowani, śledźcie Facebooka, tam będą wszystkie informacje odnośnie tego. Stream będzie prawdopodobnie z Diablo, tak więc wracamy do tego, co było wcześniej. Wyszedł patch 2.1, jak wam wiadomo, i gram sobie ostatnio dużo i zbieram gear i takie tam. Tak więc jeżeli byście byli zainteresowani, śledźcie Facebooka po więcej informacji, a my się teraz żegnamy. Ja idę ćwiczyć. Zobaczcie, track team, oh yeah. I widzimy się już jutro. Na razie, cześć, pa!